Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie na naszej kolejnej audycji z cyklu Lektury nie bzdury. Minione nie jest martwe, wcale nawet nie przeminęło. Tymi słowami Williama Faulknera, amerykańskiego powieściopisarza, laureata Nagrody Nobla, rozpoczyna się książka, którą mam przed sobą. Jest to książka Marii Daniel, Wspomnienia z czasu wojny 1939-1945. I w nawiązaniu do słów amerykańskiego pisarza, no, ta książka właśnie udowadnia, że minione jest minione, ale jednak nie przeminęło. Książka została wydana przez Wydawnictwo Naukowe Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Znajdziemy tutaj opis realiów wojennej i okupacyjnej codzienności życia spędzonego przede wszystkim w Bydgoszczy i Grudziądzu. Autorka Maria Daniel daje unikalne świadectwo czasu wojny, które przedstawia dramatyczną ucieczkę rodzin oficerskich na wschód. Maria Daniel była córką oficera Wojska Polskiego w randze kapitana, córką Feliksa Kocińskiego. Zresztą tutaj właśnie czytam, że Feliks Kociński był między innymi uczestnikiem kampanii wrześniowej w 1939 roku, obrońca Warszawy, jeniec niemieckich oflagów. Autorka dzieli swoje życie na dwa okresy. No to właściwie zrozumiałe, to oczywiste, ten okres przedwojenny, czyli w przypadku Marii Daniel pobyt na Kresach ówczesnej Rzeczypospolitej, gdzie spędziła dzieciństwo. No i oczywiście ten drugi czas, czas wojny i okupacji. Latem 1938 roku dziesięcioletnia Maria Kocińska razem z rodziną trafia do Bydgoszczy. Kiedy wybuchła II wojna światowa, autorka i jej matka wraz z innymi rodzinami oficerskimi musiały wagonami towarowymi uciekać na wschód do wioski Horodło, gdzie z dala od frontu miały spokojnie przeczekać działania militarne. Jednak z chwilą radzieckiej agresji na Polskę rodziny oficerskie w Horodle nieoczekiwanie znalazły się w epicentrum wojny.
I właśnie niebezpieczna tułaczka z powrotem do Grudziądza, do rodzinnego Grudziądza, potem długie i koszmarne lata spędzone pod niemiecką okupacją, są taką główną osią niniejszych wspomnień. Zanim przeczytam tutaj fragment jeszcze z bezpośrednio już wspomnień Marii Daniel z czasu okupacji, zwrócę uwagę, że we wstępie, który został napisany przez Aleksandrę Burdziej, tutaj Aleksandra Burdziej zwraca również uwagę, że osobiste wspomnienia jeszcze przez długi czas nie były przez historyków poważane jako źródło wiedzy historycznej. Pamięć indywidualna postrzegana była nieodmiennie jako element jednak zafałszujący obiektywną wiedzę historyczną. No ale oczywiście ten stosunek do bezpośrednich, do żywych wspomnień, do pamięci ludzi, którzy przeżyli wydarzenia, no, stał się coraz bardziej wiarygodny. No i teraz jest właściwie też podstawą wiedzy historycznej, tak jak w przypadku książki, którą mam przed sobą. Znajdziemy tutaj oprócz wspomnień również fotografię. Tutaj akurat Feliks Kociński z lewej strony i Zofia Dobrzyńska i Feliks Kociński, czyli rodzice autorki. Na zakończenie jeszcze fragment wspomnień właśnie bezpośrednio z czasów okupacji. Maria Daniel pisze tak. Tak więc toczyło się moje dalsze okupacyjne życie na stanowisku gońca, co uważałam za szczególny dar losu, gdyż dzięki temu uniknęłam wywózki w głąb Rzeszy na roboty, co stało się udziałem tysięcy polskich żołnierzy zmuszonej do pracy u tak zwanych bambrów i to nieraz w nieludzkich warunkach. Takie wspomnienia, ale także inne, bardzo dramatyczne, poznamy w książce Marii Daniel Wspomnienia z czasu wojny 1939-1945. Dziękuję bardzo za uwagę.